Dziś, drodzy Państwo, jesteśmy u mojego sąsiada, wspaniałego artysty muzyki folk, chyba mogę tak powiedzieć w dużym przybliżeniu, Jacka Hałasa. Proszę Państwa, ale to jest TelewizjaDom. Jestem u Jacka Hałasa w pewnym oczywistym celu. Oczywistym, bo za nami drewniany dom. Wspaniały drewniany dom, w którym Jacek mieszka wraz ze swoją rodziną. No i chciałbym, żeby opowiedział nam o nim, co na pewno też Państwa interesuje. A zatem, jaka jest historia tego domu? Skąd on się tutaj wziął na przedmieściach Poznania?
Witam serdecznie. Krótka historia tego domu.
Krótka czy długa? To teraz jedziemy wersję krótką.
<laughs> Jedziemy wersję krótką.
Dobrze.
Zaczęła się w czasach nastoletnich, kiedy poznałem pewną uroczą dziewczynę, która została moją żoną później. I wpadliśmy na pomysł, że chcielibyśmy mieć drewniany dom.
Domyśliłem się.
Po prostu stary drewniany dom. To się wiązało troszeczkę z pierwszymi fascynacjami kulturą tradycyjną, wsią, ale też jakby takim pomysłem na to, skąd młody człowiek, który nie ma jakiegoś zaplecza finansowego, może sobie wziąć dom. No może pojechać na wschód Polski. To były jeszcze takie czasy, że takie domy można było dość łatwo znaleźć.
I zdaje się, że ciągle,
Ciągle jest to możliwe, tak.
ty mówisz o latach 90., ale ciągle takie domy, które się składa, a potem rozkłada w nowym miejscu, no to jest jeszcze ciągle możliwe, na przykład na Kielecczyźnie.
Tak, tak.
Ja parę lat temu takie domy jakby na sprzedaż w takiej konwencji, w takiej formule spotkałem, widziałem.
Mhm.
I to jest właśnie taki dom stary, złożony, tak, belki.
Tak, tak, tak. Stary dom, nie tak stary, jak się okazało, no bo tam w czasie poszukiwania oglądaliśmy różne domy. Trzy próbowaliśmy rozebrać, ale jeden był spróchniały, drugi był nie taki. W końcu trafiliśmy na ten dom, który nie jest tak bardzo stary, bo on pochodzi z lat 60., ale majster, który nam pomagał go rozkładać, mówi: o panie Jacku, to z borowego drewna.
I to jest gwarancja, że na pewno nic mu się nie stanie i będzie dalej na wieki mógł służyć, bo tutaj jest wiele technologii, a właściwie wszystkie technologie tutaj w tym domu zawarte, użyte, to są historyczne technologie. Zacznijmy od ścian, że to jest drewno obtykane, prawda?
Tak, tak, to jest drewno łączone na tak zwany jaskółczy ogon, czyli starą techniką, którą się budowało drewniane domy, trochę tak jak Klocki.
Mhm.
Może nie Lego, bo Lego mają nieco inną konstrukcję, ale takie, no takie po prostu klocki z elementami łączenia, łączników. Także ta technologia okazała się bardzo przyjazna, jeśli chodzi o rozbiórkę i składanie tego domu.
No bo nie ma śladów gwoździ, po prostu się jak klocki rozkłada, jak klocki składa.
Tak, to są po prostu klocki.
Kwestia tylko przewiezienia, kwestia tylko transportu i możemy sobie taki dom złożyć.
Tak, no trzeba znaleźć po prostu długi samochód, który taki najdłuższy klocek, czyli 11-metrowe belki zmieści.
Mhm. Mhm.
Więc tak naprawdę wszystko, cały dom wszedł w takiego dużego tira.
Mhm. I tak ta fantazja, twoja pasja stawała się realnym domem, realnym faktem. No właśnie, ale jeszcze mówiłem o tym optyku, prawda, że to tutaj te uszczelnienia to jest owcza wełna.
Tak, to tak naprawdę nie jest optyk, tylko mszenie. Optyk to jest nieco inna technika.
Przepraszam, nie chciałem nikogo obrazić.
<laughs> Mszenie, które stosuje się na Lubelszczyźnie, na Zamojszczyźnie, bo stamtąd przyjechał ten dom.
Bo górale obtykają, prawda?
Górale obtykają, to jest nieco inna konstrukcja, belki nie stykają się ze sobą, więc z jednej i z drugiej strony można ten optyk wbijać.
Mhm.
A na Lubelszczyźnie te stare domy są budowane tak, że belki od wewnątrz stykają się, w związku z tym powstaje taki trójkąt, który trzeba wypełnić czymś i klasycznym optykiem nie dałoby się, bo optyk jest za gruby. Więc tu jest łączenie kilku elementów, czyli jak to się nazywa, kurde, zapomniałem. No to co się z lnu wysnuwa.
Tak, przędza.
O, no, powiedzmy, że przędza. To się najwyżej się wytnie.
<laughs> Oczywiście wytniemy, na pewno wytniemy.
<laughs> Plus glina, plus troszeczkę wapna, z tego się robi taką maź, z której się wyciąga długie włosy.
Mhm. Mhm.
Skręca się taki warkoczyk niezbyt gruby.
I nim się uszczelnia, Państwo to w tej chwili widzą.
Tak, ale nie uszczelnia się tak, że tak na płasko się go tam wsadza, tylko się wprowadza go no, na zasadzie takiego węża, żeby wypełnić całą tę szczelinę.
Mhm. Aha. Mhm.
I potem z wierzchu, jak to już przeschnie, można to gliną pokryć jakby ten fragment, który wystaje na zewnątrz.
No to tu mówimy o stawianiu tak zwanego stanu surowego, czyli ścian, dach jest osobną, no mniej skomplikowaną, ale też trudną w wykonaniu technologią.
Tak.
No ale zacznijmy może jeszcze zanim dwa zdania o tym, co wyżej, od fundamentu, bo to jest ten kamień węgielny, prawda?
No fundament, majster, który przyjechał tutaj, mówi: panie Jacku, po co pan żeś to lał ten beton? Mówię, no panie Karolu, no trzeba, w Wielkopolsce trzeba fundament zrobić, bo normalnie stawiało się te domy na kamieniu węgielnym, to znaczy rzeczywiście, zależnie od długości tego domu, to były 4 duże głazy, albo 8, albo 6 na tych dłuższych belkach.
No tak. Na piasku.
No powiedzmy, żeby co 5 metrów był kamień, który jest podstawą.
Tak. Dziś te nowoczesne domy stawia się na M-kach, tak? Na bloczkach betonowych. Dawniej to się stawiało na głazach, no ale w środku no bywał piasek w tych starych domach, prawda?
No i jest piasek, tutaj też jest piasek, tak, tak.
Tak.
To czyli jest...
Przy czym no oczywiście ty już go wykończyłeś, tam masz podłogę i tak dalej, bo to jest dom, no niestety współczesny.
Tak, ale podłoga jest z tej samej technologii zrobiona, to znaczy pod podłogą jest powietrze.
Tak.
Piasek i powietrze, więc tam jest przewiew, z boku w fundamencie są otwory zabezpieczone kratką i tam hula wszędzie powietrze pod podłogą.
Mhm. I nie ma w tym nic zdrożnego, prawda? No bo pytanie tylko o różne żyjątka, czy tamtędy nie zdarza im się przedostać do domu?
Nie ma. <laughs> Nie, nie, nie.
Nie.
Nie, nie, nie. Oprócz myszy, ale to myszy to normalne na wsi.
A myszy przecież, no oczywiście.
To właściwie
Wszyscy oglądaliśmy Pixie, Dixie, prawda? Wiem, że drewniane domy to jest ich naturalny biotop, no i tutaj nie ma się.
nie... No on się znakomicie zachowuje. Od 20 paru lat tutaj jakby stoi w tym miejscu w Wielkopolsce, przeniesiony z Zamojszczyzny, czyli z miejsca, gdzie jest taki emigrant.
Taki imigrant troszeczkę.
No.
No ale co jest w nim, oprócz tego, że jest zdrowy, że oddycha, prawda, ten dom, że to jest ta tradycyjna technologia, co jest w nim najwspanialszego? No uroda. Ja myślę, że uroda, że to, że tutaj nagle stworzyłeś dzięki temu domowi taką niesamowitą enklawę, też architektoniczną właśnie.
No tak, tak. Trochę tak się stało, że to jak stawialiśmy na początku ten dom, no to rzeczywiście przychodzili sąsiedzi, czy też przechodnie, pokazać dzieciom, jak wygląda drewniany dom.
W tajemnicy, dawno ci tego nie mówiłem, ale cały czas przychodzą. Jako że sąsiadujemy, to przychodzą i pytają, że pana, bo ten taki dom drewniany, to czy to jest, co to jest w ogóle, jak to działa? No właśnie i cały czas te...
Bo trochę to wygląda jak taka najstarsza osada w naszej wsi.
Właśnie, że tak, nasza miejscowość jest dosyć nowoczesna i rzeczywiście wygląda tak, jako takie osiedlenie, prawda, jakieś prasłowianie, praprzezmierowianie, bo mówimy o wsi Przeźmierowo pod Poznaniem.
<laughs> Tak, pierwsze osiedlenie.
No ale właśnie ta uroda, ta siła tradycji, po prostu ten dom tutaj doskonale w tym lasku po prostu odnalazł się. On stał się taką ozdobą naszej wsi rzeczywiście.
Tak, tak, tak. No też zależało nam na tym, ponieważ tutaj jakby otoczenie naturalne było takie, że ten dziki las zarósł działkę całą, więc nam zależało też na tym, żeby jak najmniej drzew usunąć, więc on rzeczywiście tutaj dość ryzykownie stoi w bardzo bliskim kontakcie z naturą.
I jeszcze powiedzmy o jednym aspekcie tej inwestycji, jakże uroczej, no to jest aspekt finansowy. To nie było drogie przedsięwzięcie, prawda?
Zdecydowanie właśnie no, na tym cała intryga polegała, że wyjściowo to było dostępne dla studenta.
Tam umówmy się, w latach 90. kiedyś mi opowiadałeś, to było parę tysięcy złotych, które zapłaciłeś za ten dom, prawda?
Tak, tak, tak. To było tyle, co za transport, za dom. No.
No.
Dom i transport w sumie No było jakby w zasięgu ręki. Oczywiście wiadomo, że to był stan surowy.
Tak, teraz by to się nie udało. Teraz oczywiście już jacyś pośrednicy, headhunterzy, house hunterzy by to...
Ale jeszcze to jest możliwe. Moi znajomi w tym roku taki dom z Przemyskiego przewieźli do Prowansji.
Aha. Czyli można powiedzieć, szukajcie, a znajdziecie. I może rzeczywiście, tak jak Jacek Hałas, państwo w ten sposób zainspirowani, no też taki dom postarają się wybudować i upiększyć swoje betonowe często i takie pudełkowe wsie.
Polecam, polecam, polecam zdecydowanie, bo no, ma wiele zalet taki dom.
Mhm. Dom z duszą.
Ma duszę.
Od razu z duszą.
Tak.
Kiedyś dom musi zapracować na duszę. Tak mówiło się dom z duszą, o takim starym domu.
Tak, tak.
On już na starcie jest nowy, stary, prawda, i duszę ma. Także to są oczywiście mistyczne argumenty.
Ma...
Mówiliśmy też o tych bardziej biznesowych, no ale jakże ważne, bo tu się mieszka.
Ale finansowo, jeżeli, no powiedzmy, młodzi ludzie chcą zbudować jakby swoje miejsce, swoją osadę, to naprawdę jest to realne, żeby oczywiście mając przed sobą taką perspektywę, że to będzie trwało kilka lat. To tak jak myśmy tutaj zamieszkali w jednym pokoju i jakby mieszkając już na miejscu, z przypływem gotówki robiliśmy następny element, kawałek podłogi w następnym pokoju, okna i tak jakby z roku na rok ten dom się rozrastał.
I takie było wtedy piękne życie. Może być i teraz, a teraz jest inaczej niestety, bo kredyt, bo od razu, prawda, pętla na szyi w banku zawieszona.
Może być. No co jest ważne, to jest dom bez kredytu, absolutnie.
Właśnie, to tak mogło być w związku z też tym biznesowym aspektem naszej historii dzisiejszej.
Tak. Tak może być.
Właśnie, nie zaciskajcie sobie tutaj szczęk bankowego krokodyla.
Dom bez kredytu.
Jacku, bardzo ci dziękuję. Mam nadzieję, że pozwolisz nam jeszcze od czasu do czasu różne rzeczy tutaj pokazać u ciebie.
Oczywiście. Zapraszam serdecznie.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Dziękuję.